Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Oskar Lewczuk, Oskar pyta o miasto, Fundacja NaprawSobieMiasto. Dzisiaj z nami jest Telewizja Przygodowa.
To jest dzień dobry, witam.
Ireneusz Witek, który się zajmuje między innymi urbexem.
Potwierdzam.
Pytanie, tak, urbex się kojarzy z chodzeniem po różnego rodzaju ruinach i opuszczonych miejscach. Natomiast w sumie wy chyba uprawiacie ten urbex w troszeczkę inny sposób.
Ha, co ty rozumiesz przez inny sposób?
To znaczy chodzi o to, że jak się wpisze urbex na przykład na YouTube'a, bo to jest chyba najpopularniejsze, laicy w ten sposób sobie eksplorują, że na YouTubie i bardzo często wychodzi najczęściej grupa małolatów, która z GoPro na, na głowie chodzi po jakichś takich miejscach, gdzie lepiej się jednak nie zapuszczać, bo można dostać w łeb, utopić się i, albo spaść z bardzo wysoka i to jest nie do końca bezpieczne.
Mhm. To znaczy wszystko, co ogólnie co robimy, jest niebezpieczne, tak, życie zasadniczo jest niebezpieczne, natomiast my preferujemy bardziej ten urbex, czy może taką miejską eksplorację, bo to jest ładniej nazwane, w sposób bardziej bezpieczny, z racji raz, że wieku, tak, bo mamy już te swoje lata na, kar- na karku. Dwa, jesteśmy za starzy na to, żeby uciekać przed ochroną, policją i tak dalej, i tak dalej, więc może być młodsza, może być gryząca, a przed nimi trudno uciec.
Ochrona może być młodsza. No dobrze, ale to dobra, bo to jest tak, urbex to jest chodzenie po opuszczonych miejscach. Tutaj na Śląsku jest wiele takich yy, miejsc. Yy, Co byś polecił yy, do zwiedzenia tutaj?
Wszystko zależy, czy chcemy to robić w sposób, powiedzmy, dostarczający dużo adrenaliny, czyli na nielegalu, czy w sposób, powiedzmy, cywilizowany, czyli po uzyskaniu zgody.
No nie, mówmy, no nie, no mówmy yy, powiedzmy wersja light, tak? Że ktoś mówi, o jak fajnie się chodzi, jakiś taki opuszczony budynek, chętnie bym poszedł, zobaczył, bo są, nie wiem, piękne wnętrza, bo jest stary opuszczony pałac yy, i chciałby sobie zacząć w wersji takiej, no jest zwykłym człowiekiem, który może gdzieś podjechać i sobie chciałby zobaczyć coś ciekawego poza, nie wiem, zwykłymi, nie wiem, muzeami, gdzie się coś tam ogląda.
Mhm. O, jeżeli chodzi o zwiedzanie tutaj e, tych miejsc na Śląsku, w Katowicach, Chorzowie i tak dalej, no to te, powiedzmy, perełki już niestety zostały wyburzone. E, zostają miejsca, które są objęte w chwili obecnej jakimś tam nadzorem, e, czy tam monitoringiem, czy, czy ochroną fizyczną. Tutaj warto wystąpić o zgodę, dlatego że te miejsca są tak naprawdę bardzo dobrze zachowane i dostarczają, w zasadzie zwiedzanie tych miejsc dostarcza bardzo wiele emocji i przy okazji możemy się dowiedzieć też mnóstwo szczegółów o danym miejscu. Natomiast takich na nielegalu, no szczerze, czy takich powiedzmy miejsc odwiedzanych z doskoku, no to trzeba szukać, trzeba patrzeć nie tylko pod nogi w ekran telefonu, tylko się rozglądać, bo tych miejsc jest dużo, ale wybaczcie, wujek Google wam doradzi, ja nie sprzedaję tego typu informacji.
<laughs> Dobrze. W sumie tak jak rozmawiamy sobie o takim śląskim urbexie, trzeba by chyba w sumie zacząć od chyba takich sukcesów, nie wiem, eksploratorów śląskich. Na, chyba największym takim przy, przykładem to jest sztolnia wielka, kluczowa sztolnia dziedziczna w, w Zabrzu, która w sumie została ponownie odkryta dziesięć lat temu właśnie przez takich eksploratorów, którzy wykopali najpierw informacje w jakichś dawnych książkach czy archiwach, że takie coś było i w sumie ciągle istnieje i powinno być we właściwym stanie, a potem przeszukali jakieś stare mapy i znaleźli właściwy gulik, do którego należy wejść, żeby się tam dostać, i ku zdziwieniu wszystkich to zadziałało i w sumie, w sumie dzięki uporowi, ale też otwarciu, znaczy uporowi tych działaczy, bo to w sumie była dość duża grupa ludzi tam zaangażowana, yy, i otwarciu samego władz miasta Zabrze, no mamy dzisiaj piękne muzeum.
Dokładnie. Zadziałało. Dokładnie. Tutaj wszystkie tego typu, powiedzmy, ciekawe miejsca, czy może inaczej, część z tych fajnych, ciekawych miejsc jest odkrywana zupełnie przypadkiem, tak? Gdy ktoś, no załóżmy tutaj, nie wiem, województwo dolnośląskie, tam całe pasmo gór Sowich i tak dalej, przecież to jest przeorane sztolniami, które do tej pory odkrywamy co chwilę. Ktoś gdzieś wpadnie ciągnikiem, ktoś gdzieś zauważy, że woda znika w ziemi i jest ten temat drążony. Jeżeli ktoś ma na tyle samo zaparcia dojścia do map, informacji, prowadzi rozmowy z ludźmi miejscowymi, no to jest w stanie naprawdę uzyskać mnóstwo, mnóstwo fajnych informacji do, dotyczących takich miejscówek, prawda? No, któż z nas nie chciałby się poczuć jak Indiana Jones i odkryć, prawda, jakieś...
Złoty pociąg, bo to w sumie na Dolnym Śląsku i tam Karkonosze, o których mówisz, no to właściwie wszyscy szukają mitycznego złotego pociągu albo...
No, dokładnie. Czy już chyba nie, już chyba nie, już chyba wyjechał.
<laughs> A, poczekajmy, teraz jeszcze zostało nam chyba bursztynowa komnata.
Znaczy nie, z tego co ja wiem, to złoto, złoto przyjechało teraz do nas, więc, więc nie wiadomo, czy to razem z tym pociągiem.
Ale to inne złoto, <laughs> ale to inne złoto. To było z innego pociągu.
Z innego pociągu, tak jest.
Ale dobra, na, na Śląsku takie rzeczy, bo wiem, że jest kilka takich obiektów, które można sobie tak po prostu pozwiedzać i bez żadnych zezwoleń, w sumie właściwie legalnie i bezpiecznie.
No są takie miejsca, z tym, że warto, nawet w Katowicach, ale warto to robić z głową i warto się wybrać przynajmniej w dwie osoby w razie W, w razie jakiejś tam powiedzmy kontuzji.
Nawet w Katowicach tutaj.
Przy okazji tutaj pozdrawiam nieobecnego kolegę, który siedzi w domu albo w pracy. Także Marek, oglądaj i w razie czego tam lajkuj, wiesz o co chodzi. Natomiast To, w co my celujemy, no pod, związane z tym, że musimy najpierw tych informacji poszukać, żeby, żeby to taki obiekt znaleźć. Nie wiem, o jakie obiekty tutaj ci chodzi, Oskar. Jakich informacji oczekujesz, powiedzmy <laughs> tak, no bo nie chcę też za dużo powiedzieć.
Nie wiem, no bo na przykład, yy, na przykład ja się dowiedziałem z waszego bloga, yy, czyli Bad Boys Katowice, yy, no o pięknym miejscu, którym się nazywa yy, Brama Cygańska.
Mhm.
Most Cygański.
Most Cygański. Most Cygański, wiadukt, już ten temat na, pod filmem w komentarzach był właśnie, że most nad rzeką, wiadukt nad drogą, tam nie mamy ani rzeki, ani drogi. Faktycznie w Katowicach jest bardzo fajne miejsce, w zasadzie na pograniczu Katowic z Mikołowem, prawda? Jest to miejsce, które jest jakimś budynkiem, w zasadzie obiektem inżynierii pokopalnianej.
To chyba jest y, most czy wiadukt y, po jakiejś linii kolejowej.
To znaczy, która chyba nigdy nie została ukończona, już nie pamiętam dokładnie szczegółów tego, tego miejsca. Natomiast bardzo fajne miejsce, idealne na wycieczkę rowerową czy pieszą. Lepiej, łatwiej będzie dojechać od strony Mikołowa niż Katowic. Je, jedziecie, idziecie sobie leśną ścieżką i naraz pośrodku niczego stoi <clears throat> dosyć duży obiekt, tak? On ma wysokość około dziesięciu metrów, pozostawiony sam w sobie, niczemu nie służący w danej chwili poza ewentualnym schronieniem przed deszczem.
Mhm. I kolejny taki obiekt, który też mi przychodzi na, na myśl, to jest słynna willa Chruszczowa.
Jest w Katowicach, potwierdzam, byliśmy.
Na Panewnikach. To jest Ligota.
Bardziej Ligota, Ligota, tak, z tyłu akademików.
Ligota.
Miejsce bardzo fajne, kiedyś za, przeznaczone prawdopodobnie pod nocleg dla dygnitarza, tak, dla Nikity Chruszczowa podczas jego pobytu w Polsce. Do tego nigdy tam nie dojechał, nie doszło, tak.
Nigdy tam nie dojechał z powodu niedoszłego zamachu.
Znaczy nie, zamach był, ale nie, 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 nieskuteczny, nie?
Tak.
Nieskuteczny, czyli pana, pana Nikity Chruszczowa próbowano odstrzelić w, w okolicach Sosnowca. Natomiast później obiekt został zaadoptowany przez Śląski Uniwersytet Medyczny, czy tam były jeszcze jakieś poradnie. W każdym razie obiekt, <clears throat> no, prawdopodobnie nie wiem, obiekt jest w chwili obecnej pilnowany całą dobę.
Tak, tam był chyba szpital dla dzieci.
Bardzo fajny, przeszklony. W środku praktycznie nie ma nic, ale ma bardzo ciekawe podziemia. Jest to zbudowane na formie, powiedzmy, okręgu. Można, można to tam, powiedzmy, robi, może inaczej, robi niesamowite wrażenie, jeżeli się już wejdzie do środka wraz z tym terenem całym przylegającym.
I jakieś ciekawsze miejsca w okolicy? Jest słynna, znaczy słynna, na mapach to wydaje się jako U F O giełda samochodowa w Siemianowicach, Chorzowie.
Tak, na pograniczu Chorzowa i Siemianowic, ale to ładnie z góry widać z drona, czy tam z, z Google Maps.
No właśnie bardzo ładnie znaleźć sobie na Google Mapsach, bo jest bardzo charakterystyczne.
Dokładnie.
Teraz ciężko chyba dojść od, od ulicy tam, od, od Siemianowic.
Stary... Znaczy można, można, tylko trzeba e, przejść koło policji konnej, która jeszcze istnieje w Chorzowie, ponieważ są plany z tego, co media mówiły parę dni temu, e, przeniesienia tego do Częstochowy.
Bo tam od, od, od strony policji ja bardzo często, od Siemianowic, tylko że tam jest bardzo często zamknięte.
Od Siemianowickiej.
Ja parę razy akurat przechodziłem od tyłu i było otwarte, a jak zawsze chciałem wejść od, <laughs> od przodu, to zawsze było zamknięte.
Mhm.
To może zależy od jakichś tam ćwiczeń, co policja robi.
Być może.
A kiedyś było łatwe dojście, bo jak nie, nie istniało jeszcze, czy budowało się osiedle y, Planty Śląskie, no to można tam było z krajem sobie przejść. A teraz niestety jest wszystko wyprzedane, zastawione siatką, więc tam trzeba niestety tak od, od tyłu ominąć to, co no, niestety trzeba obejść to, albo, albo od strony Starego Chorzowa iść tamtędy polami.
Des- mały, mały desant. Mhm. Znaczy to był stary, stara giełda samochodowa, później jako stary autodrom, z tego co pamiętam, no w chwili obecnej, no tak jak tutaj wspomniałeś, wykupione przez deweloperów, prawdopodobnie tam powstaną osiedla mieszkaniowe.
No taka ładna górka z ładnym widokiem. I...
Dokładnie. Ale słuchajcie, miejsce, które naprawdę chciałbym wam polecić po uzyskaniu zgody, jak również są oficjalne wejścia, które znajdziecie na, na Facebooku, to jest elektrociepłownia Szombierki. To jest piękny naprawdę obiekt, który w tym roku, czy w przyszłym będzie miał sto lat. W chwili obecnej tym się zajmuje grupa pasjonatów, którzy przeprowadzają tamtędy wycieczki. W, w miarę regularnie tak.
Oni chyba w miarę regularnie, no to chyba jak jest Industriada w czerwcu, to chyba można się zapisać na, na takie przejście.
Tak, ale to, to jest regularnie co, co, co miesiąc można tam prawdopodobnie wejść, z tego co pamiętam. Od piwnic, tuneli jakichś kablowych, od żużlania, przez wieże zegarowe, przez taśmociągi, przez hale maszyn. Naprawdę te wszystkie hale, które są, ten ogrom, który nas tam otacza, to jest wręcz przytłaczające wrażenie, tak? My wtedy jesteśmy po prostu tacy malutcy, e, będąc w tych pomieszczeniach. Jeżeli macie możliwość, zajrzyjcie na, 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 na stronę elektrociepłowni Szombierki, zamówcie sobie tam wizytę, naprawdę nie pożałujecie. Obiekt jest przepiękny.
I jeszcze mi taki przypomnę, ten z ciekawszych chyba obiektów też jest obecnie, od niedawna dostępny areszt w Zabrzu.
Tak jest. To jest taki ewenement, który się urodził chyba na początku tego roku, czy na, pod koniec zeszłego, nie pamiętam już kiedy pan minister sprawiedliwości Zbyszek Ziobro wprowadził reformę wymiaru sprawiedliwości. Wówczas zostało pozamykana część ośrodków tego typu. Jednym z nich właśnie był areszt śledczy w Zabrzu. Część tych więźniów czy aresztantów zostało rozlokowanych po innych jednostkach. Od tamtej pory obiekt stoi pusty, pilnowany. I tutaj po, poza faktem kręcenia w tym obiekcie jeszcze jakichś materiałów filmowych Można również za zgodą miasta wejść, co bardzo polecamy. I to jest bardzo fajne miejsce, żeby raz zobaczyć, jak wygląda takie życie w takim areszcie, w, jakie, w jakich warunkach przebywają ci ludzie. I da, niech nam to da, do, powiedzmy, do myślenia, gdzie możemy trafić, jeżeli przedobrzymy z naszym hobby. Po prostu.
<laughs> No właśnie, taka przestroga, rozumiem.
No poniekąd, tak jest.
Po powiedzmy przenośnie drugiej stronie granicy, czyli tutaj Sosnowiec i okolice, są jakieś ciekawe obiekty?
Znaczy wszędzie te miejsca są ciekawe. Bardzo fajnym obiektem, do którego niestety nie zdążyliśmy, widzieliśmy to na zdjęciach, na filmach, była stara huta Buczek, prawda, która została wyburzona. Tam jej nowy właściciel zezwalał na, na wejścia, na, na, na wykonywanie fotografii. Naprawdę lokalizacji do powłóczenia się, do porobienia zdjęć, do poznania nowych miejsc, złapania jakiegoś bakcyla jest naprawdę tutaj w tym naszym rejonie śląsko-zagłębiowskim no całe mnóstwo. Wystarczy odrobina samozaparcia, pięć minut przy komputerze i jesteśmy w stanie znaleźć mnóstwo, ale to naprawdę mnóstwo miejsc, które warto odwiedzić w mniejszym bądź większym stopniu.
A takie, tak sobie myślę, bo to w sumie my tutaj rozmawiamy o takich obiektach, które zostały w jakiś sposób zapomniane, albo nikt, albo ktoś pamięta, tylko nie ma na to żadnych albo pieniędzy, albo kolejnego, albo jakiegoś pomysłu, że co z tym dalej zrobić.
Mhm.
Natomiast w sumie w jakiś sposób yy, chyba należy uważać, znaczy to jest chyba duża szkoda, że, że, że te, takie obiekty stoją puste, tak? No bo z jednej strony to jest, jeżeli to jest, nie wiem, obiekt, który jest nikomu niepotrzebny, to z jednej strony może czasami go lepiej wyburzyć, żeby nikomu się nic nie stało najzwyczajniej w świecie, a jeżeli jest w jakiś sposób wartościowe, to z drugiej strony chyba szkoda, że no w sumie nie ma żadnego pomysłu na zagospodarowanie, tak? W sumie my tutaj teraz rozmawiamy o jakichś obiektach, które są w jakiś sposób ciężkie do zaadaptowania, typu areszt śledczy, no bo ciężko jest coś tam, nie wiem, nie wiem, przerobić to na mieszkania, czy w jakiś sposób.
Znaczy, znaczy prawdopodobnie to miasto, gdzieś się pojawiła informacja, że będą to przerabiali na muzeum właśnie, nie?
No właśnie, natomiast na przykład w Katowicach teraz zamknęli kopalnię na Nikiszowcu i tam są piękne obiekty wielkie i no może się okazać, że one też za kilka lat skończą jako kolejna atrakcja dla urbexu takiego ekstremalnego. Czy to nie szkoda, że ja wiem, że dla ciebie to może będzie frajda, natomiast ogólnie chyba z punktu widzenia takiego czysto kulturowego to chyba duża szkoda.
To znaczy akurat tego miejsca wyjątkowo szkoda, dlatego że one jest położone właśnie w pobliżu tego wychwalanego przez wszystkich osiedla na Nikiszowcu. A sama zabudowa tej kopalni, te wszystkie budynki pokopalniane i tak dalej, gdyby to wy, wyeksponować, prze, przeznaczyć, nie wiem, czy może nie na kolejną galerię handlową, bo to się mija z celem, tak? Natomiast przeznaczyć to na, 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 na jakieś pomieszczenia, w których które można zagospodarować w dowolny, inny sposób, czy to w formie sportowej, czy, czy, czy jakiejś innej, no na pewno byłoby miejscem spotkań, miejscem no, żywej aktywności. Tutaj przykładowo na przykład, no przykładowo na przykład, przepraszam, że tak masło maślane, przykładem może być Ostrawa, gdzie tam na terenach hutniczych na przykład Witkowice, tak jest, jest piękne miejsce udostępnione, nierozkradzione przede wszystkim jest udostępnione do zwiedzania, ten wielki piec, tak jest, ale na przykład na, na terenie tego, tej huty powstały jedne z najwyższych chyba w Czechach ścian wspinaczkowych.
W Witkowicach. Tam jest huta.
Wykorzystanie tego, tego terenu, tego potencjału jest naprawdę duże, tak? A u nas no to się wszyscy czekają, aż to się samo zawali, żeby, żeby tanim sumptem prawdopodobnie odzyskać grunt.
No tak. Na szczęście na przykład w Rudzie Śląskiej teraz akurat się skończył chyba z dwa tygodnie temu konkurs na adaptację Wielkiego Pieca Huty Pokój. Będzie tam jakaś też atrakcja taka turystyczna, będzie można sobie to tam zwiedzać.
Mhm.
Także niektórzy mają jakieś pomysły, no ale na przykład w Katowicach, tak jak mówiłem tutaj, szyby na Kiszowcu mogą być problemem, bo miasto ma więcej takich obiektów. Tutaj pozostałości kopalni właśnie, gdzie teraz znajduje się Muzeum Śląskie, no to jest taki przykład, że dało się to zrobić, natomiast w sumie z perspektywy miasta Katowice kolejny taki obiekt no, może być w jakiś sposób nie, nieatrakcyjny albo być, być uważany za jako dodatkowy koszt.
Dokładnie.
Ale dobrze, nie byłbyś prawdziwym urbexerem, gdybyś nie zrobił wielkiego kroku naprzód, miejmy nadzieję nie w przepaść, i nie stał się właścicielem, posiadaczem bunkra.
Dokładnie. Eee, no, no widzisz, pochwaliłem się i już to już wykorzystujesz. E, tak, słuchajcie, od e, paru dni jesteśmy posiadaczami jednego z ponad sześćdziesięciu ciężkich schronów bojowych, które znajdują się w Rudzie Śląskiej. Uzyskaliśmy ten schron do jego zagospodarowania, do jego zabezpieczenia, pielęgnacji. Tutaj jest to podyktowane troską o tego typu obiekty. Wzięło się to po serii wyburzeń tych schronów właśnie na terenie Rudy, gdzie, gdzie uzyskaliśmy informację, że miasto jest chętne współpracować w tym zakresie. Po pięciu miesiącach papierkowej batalii otrzymaliśmy taki schron. Na chwilę obecną jest zabezpieczony, przygotowany do zimowania, a w przyszłym roku rozpoczynamy przy nim prace związane ze stworzeniem jakiejś małej izby tradycji, małego muzeum związanego z czasem drugiej wojny światowej.
Bo to jest bunkier, bo w sumie linie bunkrów na dawnej granicy polsko-niemieckiej były dwie, bo jedna po stronie polskiej, druga po stronie niemieckiej, to jest z, od strony polskiej.
Tak jest. To są polskie schrony bojowe z trzydziestego siódmego, trzydziestego ósmego roku.
Aha, jaki on jest duży? Bo to jest w sumie, bo w sumie wszyscy kojarzą tego typu obiekty, no bo jak się gdzieś tam chodzi, to każdy gdzieś widzi stosunkowo łatwo Znaleźć tego typu różne obiekty, takie, takie przeciwpancerne, po stronie na przykład niemieckiej, jakieś Gliwice, Zabrze, no to takich kopułek strażniczych to było bez liku i one jeszcze do niedawna i gdzieniegdzie stoją.
Mhm.
Natomiast w sumie w środku nie każdy kojarzy, jakie to jest duże.
Ten nasz ma mniej więcej, bo nie mierzyliśmy tego jeszcze, bo nie było na to czasu, ma mniej więcej około siedemdziesiąt metrów, tak liczymy. Strop ściany, znaczy strop jest grubości chyba tam trzech metrów ściany, od metra do dwóch i pół metra. Schron posiada parę strzelnic, które zostały w chwili obecnej, tak jak wspomniałem, zabezpieczone. Mamy jedną kopułę obserwacyjno-strzelecką, która znajduje się na szczycie tego schronu. Schron jest w bardzo fajnym stanie. Po tych paru tygodniach pracy przy nim w celu jego zabezpieczenia udało nam się, możecie nie wierzyć, rozruszać wszystkie zawiasy z trzydziestego siódmego roku. Wszystko porządna robota, gdzie blacha to jest dziesięć milimetrów, czyli centymetrowa, centymetrowa blacha.
Porządna robota przedwojenna.
Troszeczkę czasu to zajęło, trochę chemii na to trzeba było wylać, ale to działa, więc mamy nadzieję na, powiedzmy, odbudowanie drzwi wewnętrznych tego schronu. Czekamy tylko na ryciny, wymiary, informacje techniczne, jak to było zrobione. Cóż więcej o schronie. Schron, możecie też nie wiedzieć, ma swoją filmową, swój filmowy epizod. Schron występował, dobre słowo, występował, czy brał udział w, podczas kręcenia.
Był scenografią.
Był scenografią, tak jest. Ja prosty człowiek jestem. Był, był scenografią podczas kręcenia jednych ze scen filmu Grzeszny żywot Franciszka Buły.
O, bardzo znany film.
Dokładnie, także liczymy, że być może uda się skontaktować z ekipą, która realizowała ten film w celu pozyskania jakichkolwiek elementów scenografii, wyposażenia, może zdjęć, żeby to również w tym schronie uwiecznić.
Okej. I otwarcie jak Izby Pamięci, kiedy mniej więcej wstępnie planujecie? Pewnie gdzieś za rok.
Nie, nie, nie będę tutaj rzucał datami, ponieważ jest to traktowane typowo hobbystycznie i na tyle, ile nam pozwoli czas, na tyle, ile nam pozwolą zasoby finansowe, ile nam zajmie zbiórka jakichś eksponatów, przygotowania tego tematu. No tutaj to jest temat zbyt odległy, żeby w chwili obecnej podawać jakiekolwiek daty.
Aha, czyli rozumiem, czyli na razie nam pozostaje apelować, jeżeli ktoś ma przedwojenny C K M gdzieś
Na przykład pozbawione oczywiście cech bojowych, żeby nie było.
<laughs> na strychu albo w piwnicy, to może się z wami skontaktować i przynieść, tak?
Może jeżeli widzicie, że któryś sąsiad podlewa olejem doniczkę z kwiatkami, bo tam w tej ziemi może coś być, to my bardzo chętnie tą doniczkę przygarniemy, wygrzebiemy już sami.
Jak się z wami skontaktować?
Szczerze, najlepiej poprzez strony facebookowe, czy przez Schron siedemdziesiąt sześć, bo tak się nazywa ten nowy profil, czy przez Bad Boys Katowice, czy przez Telewizję Przygodową. Odpowiadamy na wszystko.
Okej, czyli życzę miłych przygód.
W schronie.
Tak jest, a jak będzie gotowy, tutaj oczywiście zaproszę, żebyś mógł na własne oczy zobaczyć, jak to wyglądało, jak będzie, znaczy jak wygląda w tej chwili i jak będzie wyglądało później.
Okay. Dziękuję bardzo.
Dziękuję za rozmowę.